Cześć, omówię dla Was zadanie przestawienia. W tym zadaniu mamy do wczytania liczby n i m. Są one całkowite i nie większe od 300. Ciąg liczb całkowitych o długości n, ciąg liczb całkowitych o długości m i w końcu tablicę składającą się z n wierszy i m kolumn. Na te ciągi są jeszcze nałożone dodatkowe warunki, mianowicie liczby w tym ciągu są z zakresu od 1 do n i elementy ciągu są parami różne. Takie ograniczenia powodują, że każda liczba z tego zakresu wystąpi tutaj dokładnie raz. No i podobnie będzie z tym ciągiem. Każda liczba z zakresu od 1 do m również wystąpi tutaj dokładnie raz. Takie ciągi nazywamy permutacjami. No i one opisują nam, w jaki sposób zostały na przykład przestawione elementy. No i w zadaniu właśnie o to chodzi. Dostajemy tablicę n na m. Naszym zadaniem jest przestawić wiersze zgodnie z tym pierwszym ciągiem. To znaczy w przestawionej tablicy na pierwszym wierszu ma być wiersz, który wcześniej był na pozycji A1. Drugi wiersz ma być taki jak wcześniej wiersz A2 i tak dalej. No i następnie dokonujemy jeszcze przestawienia kolumn na tej samej zasadzie, tylko korzystając z ciągu B. Na wyjściu należy wypisać tablicę z przestawionymi wierszami i kolumnami. No i jak rozwiązujemy to zadanie? Oczywiście zaczynamy od wczytania danych. Zakładam, że n i m nazywamy tak samo jak w treści. Ciąg liczb A1 do AN wczytujemy do tablicy, również indeksowanej od 1 do n, i podobnie ciąg liczb b wczytujemy do tablicy indeksowanej od 1 do m. No i pozostaje nam jeszcze sama tablica, którą również będziemy indeksować od jedynki. No i naszym zadaniem jest wypisać tablicę tą samą, którą wczytaliśmy, ale z przestawionymi wierszami i kolumnami. No i tego przestawienia nie musimy dokonywać jawnie, to znaczy nie ma potrzeby tworzyć w pamięci programu tablicy z przestawionymi wierszami czy kolumnami. Możemy od razu wypisywać wynik, przestawiać wiersze i kolumny jakby na miejscu. No i co zrobimy? Użyjemy dwóch zagnieżdżonych pętli. Ta zewnętrzna będzie przechodziła po wierszach. Jest ich n, stąd iterujemy od jedynki do n. Wewnętrzna pętla będzie przechodziła natomiast po kolumnach, stąd iterujemy od 1 do m. No i teraz znak naszej tablicy z przestawionymi wierszami i kolumnami, który leży w i tym wierszu i j tej kolumnie, Powinien być znakiem, który wcześniej leżał w A i tym wierszu i B tej kolumnie. Stąd wypisujemy właśnie coś takiego zamiast znaku, który leży normalnie w kolumnie I i J. No i coś takiego, taka pętla wypisze nam jeden wiersz tablicy już dobrze przestawionej. Po niej należałoby w tym miejscu jeszcze wypisać znak nowej linii, po to, żeby przejść do następnego wiersza. No i taka pętla wypisze nam już prawidłowy wynik. No więc jest to koniec zadania. Takie rozwiązanie powinno bez problemu przejść na 100 punktów. Dziękuję.